Czy wiedziałyście, że podświadomie możecie odepchnąć lub przyciągnąć faceta jednym, dosłownie jednym gestem? Teoria siedem procent, trzydzieści osiem procent i pięćdziesiąt pięć procent mówi, że jedynie siedem procent komunikacji odbywa się werbalnie, trzydzieści osiem procent to ton głosu, a aż pięćdziesiąt pięć procent to mowa ciała. Abstrahując od tego, czy to prawda, czy nie, nie da się ukryć, że kiedy przychodzi do rozmowy pomiędzy kobietą a mężczyzną, uruchamia się w nas cała masa gestów, które mają wpływ na to, jak jesteśmy postrzegani. Na pewno zdarzyło Ci się usłyszeć kiedyś od osób, które troszeczkę lepiej Cię poznały, teksty w stylu: kiedy pierwszy raz Cię zobaczyłem, myślałem, że jesteś X Y Z. Na przykład, że jesteś strasznie wredna.
Ale dopiero kiedy z tobą porozmawiałem, okazało się, że jest zupełnie na odwrót.
To mylne przeświadczenie, które ludzie mogą o nas mieć, e, mogą właśnie wyciągać z naszej mowy niewerbalnej, która może pokazywać, że jesteśmy fajni, otwarci, z poczuciem humoru, albo właśnie wręcz odwrotnie, że jesteśmy zimni, zamknięci, czy nawet wywyższający się. Dlatego w dzisiejszym odcinku dam Ci kilka porad, dzięki którym będziesz bardziej świadoma swoich gestów, e, dzięki czemu możesz zacząć od razu rysować się na osobę bardziej otwartą, zabawną, czy nawet bardziej pewną siebie i atrakcyjną. A wszystko to w ramach akcji Colgate Nasz Uśmiech jest naszą siłą, w ramach której Colgate zachęca do stawiania czoła wyzwaniom życiowym oraz przeciwnościom losu z uśmiechem na twarzy. Widzicie, uśmiech jest chyba najbardziej oczywistą z nieoczywistych rzeczy, które komunikujemy na swój temat. Niestety, ale bardzo często mamy problem z uśmiechaniem się i wynika to z prostego faktu, że często podchodzimy do siebie strasznie serio, przez co rysujemy się jako osoby sztywne lub mające muchy w nosie. Tymczasem badania z dwa tysiące jedenastego roku pokazują, że dla mężczyzn kobiety, które są bardziej radosne i uśmiechnięte, wydają się być bardziej atrakcyjne niż te, które noszą się dumnie i nie wyrażają żadnych emocji. Samo wrzucenie na Tindera zdjęcia, na którym się uśmiechamy, zwiększa nasze szanse na parę już o dwanaście procent, co dowodzi siły tego prostego gestu. O ile mogę Wam doradzić umieszczanie zdjęcia z uśmiechem na Tinderze, tak porada więcej się uśmiechaj jest bez sensu z prostego faktu, że uśmiechu nie da się wymusić. Aby Twój uśmiech wychodził naturalnie, no to podstawową rzeczą, którą musisz uruchomić w swojej psychice, to nie traktowanie siebie zbyt serio. Jeżeli będziesz potrafiła się z siebie śmiać, będziesz miała do siebie dystans, uśmiech będzie przez cały czas naturalnie gościł na Twoich ustach, dlatego że osobą, z którą przebywasz najwięcej czasu, jesteś Ty sama i naturalnie będziesz mieć najwięcej okazji, żeby śmiać się z samej siebie. Tym samym zawsze będziesz mieć okazję do uśmiechu. I to nawet kiedy znajdziesz się w sytuacji, w której teoretycznie nie powinno Ci być do śmiechu. Samo nastawienie może mieć kluczowe znaczenie. Pozytywne nastawienie, mimo przeciwności losu, powoduje, że od razu rysujemy się na osoby bardziej zaradne i umiejące wyciągnąć pozytywy nawet z porażek. Ja na przykład często opowiadam historię o tym, jak wyrzucili mnie z pracy. Większość osób wstydzi się takich historii lub opowiada o nich jak o najgorszych rzeczach w ich życiu. Ja lubię opowiadać te historie z uśmiechem, dlatego że z pozornie złej sytuacji umiałam wyciągnąć pozytywy w późniejszym życiu. Pracując na studiach jako dziennikarka radiowa, musiałam przez bite dziesięć godzin dziennie na własny koszt, za praktycznie żadne pieniądze, robić materiały na najnudniejsze tematy na świecie, jak chociażby o zbieraniu grzybów czy o dziurze w drodze, której zły urząd miasta od bitego roku nie chce załatać. Kiedy chciałam realizować tematy, które naprawdę mnie jarały, hint, relacje damsko-męskie, byłam zbywana, olewana lub mówiono mi, że to nikogo nie interesuje. Z tego powodu zaczęłam odpuszczać, mniej się starać i coraz bardziej uciekać w zajęcia na uczelni niż pracę dla radia. Czy mogłam z tego zrezygnować? Mogłam, ale nie chciałam, bo musicie wiedzieć, że w moim ówczesnym mniemaniu była to praca marzeń i prawie każdy absolwent dziennikarstwa marzył o tym, a co dopiero student. Dlatego nie chciałam tracić takiej szansy, która mogła się już więcej nie powtórzyć. No ale w końcu miarka się przebrała, zostałam wezwana na rozmowę, po której musiałam zdać sprzęt i pożegnać się z redakcją. I pomimo tego, że w pierwszym momencie zaczęłam panikować i zastanawiać się, co ja teraz będę robić, czy zatrudnią mnie w innym radiu, czy to już w ogóle koniec mojej wszelkiej pracy dziennikarskiej, wreszcie poczułam się wolna i w końcu mogłam zacząć robić to, co naprawdę lubię. Mój facet powiedział wtedy, że byłam najszczęśliwszą osobą, jaką widział, która straciła pracę, bo uśmiech dosłownie nie schodził mi z twarzy. I dzięki temu doświadczeniu założyłam wtedy bloga i swój kanał na YouTubie. Dlatego, jeżeli macie jakieś historie, które pokazują jakieś wasze negatywne doświadczenia, porażki, o których możecie opowiadać z uśmiechem i dystansem z perspektywy czasu, możecie również wykorzystać je na swoją korzyść i tym samym zbliżyć się do waszych rozmówców, bo poczują oni zrozumienie, empatię, chęć dzielenia się swoimi doświadczeniami, czy po prostu będziecie się razem śmiać i zbliżać się do siebie z powodu czegoś, co kiedyś wydawało się czymś strasznym, a z perspektywy czasu okazało się zabawne, a może nawet potrzebne? Obok twarzy, która nigdy się nie uśmiecha, często mamy również problem z ekspresją gestów poprzez nasze ciało. Często, kiedy podglądam parę na pierwszych randkach, czy w ogóle na randkach, w restauracjach, zauważam, jak wiele dziewczyn siedzi w zamkniętej pozycji ciała, z założonymi rękoma lub z rękami w kieszeni. I ponownie są to gesty, które mogą powodować, że drugiej osobie będziesz się wydawać zimna i zamknięta. Oczywiście wcale nie musi tego oznaczać, bo może ci być po prostu tak wygodnie, ale nie zmienia to faktu, że w odbiorze innych ludzi tak właśnie może to wyglądać. Ponieważ takimi gestami komunikujesz trochę, że jesteś zbyt fajna, żeby ruszyć rękoma, zaangażować się w rozmowę lub wręcz przeciwnie, że jesteś mało pewna siebie i jesteś przestraszoną myszką, co znacząco może również obniżać Twoją atrakcyjność. Zamiast tego zdecydowanie lepiej jest przesadzić w drugą stronę. I nazywam to hiperbolizacją gestów. Czyli jeżeli o czymś opowiadasz, wzmacniasz swój przekaz gestem. Powoduje to, że jesteś bardziej żywa, wizualizujesz swój przekaz, a osoba, z którą rozmawiasz, ma wrażenie, że mówisz o wszystkim z pasją, zaangażowaniem, a nie, że siedzisz z kimś tam za karę. Jeżeli mówisz o tym, że rzucałaś piłką, to rzuć niewidzialną piłką. Jeżeli mówisz, że komuś pomachałaś, to pomachaj.
Naprawdę proste, a gwarantuję Ci, że znacząco wzmacnia Twój przekaz, a druga strona to w Tobie doceni. Dobra historia czasami jest nawet warta tego, aby wstać i dosłownie zrobić jej inscenizację niczym w kalamburach, które przy okazji są świetnym ćwiczeniem do praktykowania hiperbolizacji gestów. Wiesz, która impreza jest najlepsza w mieście? Ta, na której nas nie ma. W dobie telefonów, FOMO i social mediów mamy tendencję do niedoceniania tu i teraz. Zawsze nam się wydaje, że miejsca, w których teraz są nasi znajomi, są fajniejsze od miejsc, w których my jesteśmy, czy imprezy, na których oni akurat się znajdują, są głośniejsze, żywsze, po prostu fajniejsze. Widać to zwłaszcza na imprezach, gdzie siedząc w grupie znajomych czy koleżanek przez cały czas wyszukujemy ciekawsze rzeczy do roboty niż to, co mamy tu pod nosem. Sączymy naszego drinka przez rurkę i niby jesteśmy obecni ciałem, ale duchem przez cały czas chcemy znaleźć się gdzieś indziej, w jakimś ciekawszym towarzystwie, robiąc fajniejsze rzeczy, fajniejsze. Zamiast zaangażować się w rozmowę tu i teraz, jesteśmy w trybie ciągłego skanowania pomieszczenia. Nasz wzrok lata z punktu A do punktu B, nasza pozycja ciała ustawia się już podświadomie do wyjścia, co odczuwają osoby w grupie, ale również osoby, które patrzą na Ciebie z zewnątrz. I objawia się to też często w kontaktach jeden na jeden. Przez mowę ciała zdradzamy, że mimo iż jesteśmy tutaj i teraz, chcielibyśmy być gdzie indziej. Na randkach często obserwuję dziewczyny, które mają naprzeciwko siebie faceta, który opowiada prawdopodobnie historię swojego życia, tymczasem ona jednym okiem wpatrzona jest w to, co się dzieje teraz na feedzie na Instagramie, albo na wiadomości, którą właśnie dostała od koleżanki, a drugim okiem patrzy właśnie na kolejkę, która ustawiła się do kibla. Dlatego moją poradą jest, aby zamiast szukać przez cały czas najlepszej imprezy, na której nas nie ma, jest stworzyć ją. Skup się na tym, co jest w danym momencie przed Tobą i wyciągnij z tego dwieście procent. Jeżeli jesteś na imprezie z koleżankami, skup się na nich i na tym, aby mieć jak największy fun z bycia razem. Zamiast ciągle skanować, gdzie jest fun, staraj się stworzyć go tam, gdzie stoisz albo gdzie siedzisz. Wtedy automatycznie będziesz rysować się na bardziej atrakcyjną, na fajniejszą, na ciekawszą, bo wtedy to Ty tworzysz atmosferę, a nie szukasz jej wokół. Spowoduje to, że ludzie będą ciągnąć do Ciebie, a nie jak najdalej od Ciebie. Jeżeli jesteś na randce, daj jej szansę i skup się w stu procentach na swoim rozmówcy. Jeżeli dostaniesz wiadomość, to przeproś, wyciągnij telefon, ostentacyjnie go wycisz i schowaj. Nie, nie przychodź na spotkanie i nie kładź telefonu na stole, bo to oznacza, że gdzieś tam są ciekawsze rzeczy i ciekawsi ludzie niż Twój rozmówca w danym momencie. Pokazuj drugiej stronie, że ją słyszysz. Patrz w oczy rozmówcy, potakuj głową, jeżeli się z czymś zgadzasz. Jeżeli nie, to dyskutuj, a nie trzymaj tego w sobie. Zadawaj pytania, odnoś się do tego, co powiedział, a zobaczysz też, że rozmowa będzie szła dużo gładziej i ciekawiej. Jeżeli dowiedziałaś się czegoś nowego albo to, co mówi druga strona, wywołało u Ciebie jakąś emocję, Wyraź ją. Słyszałam już ten kawał dużo razy, ale tylko Twoje wykonanie mnie rozbawiło. Nawet jeżeli to, co mówi, nie jest interesujące, zawsze możesz powiedzieć: podoba mi się, z jaką pasją o tym mówisz, chyba naprawdę Cię to kręci. Drobne gesty naprawdę są tym, co robi ogromną różnicę. Dlatego pamiętajcie, że jeden mały gest posłany w odpowiednim momencie do właściwej osoby może być naprawdę tym, co sprawi, że wyróżnicie się w tłumie. Czy to uśmiech posłany do faceta, który od dawna Ci się podoba, który ośmieli go, żeby w końcu do Ciebie zagadał, czy historia, którą opowiesz mu, pełna pasji, ekspresji, czy chwila Twojej stuprocentowej uwagi na zwyczajne wysłuchanie tego, co ma Ci do powiedzenia. Dlatego zwracajcie uwagę na te małe rzeczy u innych i pracujcie nad nimi u siebie, a możecie być pewni, że z czasem staniecie się bardziej otwarci, pozytywni oraz pewniejsi siebie. A co za tym idzie? Bardziej atrakcyjni. Serdecznie zapraszam Was również do zapoznania się z akcją Colgate Nasz Uśmiech jest naszą siłą, która jest bardzo bliska temu, co robię i o czym mówię tutaj na kanale. Dlatego jestem tym bardziej szczęśliwa, że mogę być częścią tej akcji, ponieważ uważam, że nawet tak drobny gest jak uśmiech może naprawdę zrobić ogromną różnicę. Poniżej znajdziecie link do akcji oraz wiele inspirujących historii ludzi, którzy stawili czoło przeciwnościom losu z uśmiechem na twarzy. Zachęcam Was również do podzielenia się Waszymi doświadczeniami i przeciwnościami losu, z którymi przyszło Wam się zmierzyć. Jestem ich niezwykle ciekawa i uwielbiam czytać Wasze historie, więc piszcie je poniżej w komentarzach. A tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już w najbliższy czwartek o siedemnastej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa!